Drodzy Państwo, macie niebywałą historyczną okazję zobaczyć, w jaki sposób powstawała Trzecia Rzesza. Tyle, że niestety dzieje się to na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Lex Tusk i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Zapraszam. Witam serdecznie. Lex Tusk i legislacyjny zamach stanu. Drodzy Państwo, na temat tego, gdybym nazwał to bublem prawnym, to bym nic nie powiedział. Ale na temat tego gniota krąży już masę wypowiedzi bardzo istotnych. Natomiast to, z czym on się wiąże i w jaki sposób ukazuje, jak działają nasze elity polityczne, to możemy obserwować w chwili obecnej. Drodzy Państwo, generalnie, teoretycznie najważniejszym aktem w Polsce jest konstytucja, ale ta konstytucja nie zapewnia bezkarności, wręcz przeciwnie. Zapewnia odpowiedzialność każdego z nas i wobec prawa jesteśmy wszyscy równi. Natomiast nasi rządzący od pewnego już czasu usiłują sobie zapewnić totalną bezkarność. Mówię usiłują, bo cały problem polega na tym, że praktycznie od kilku, kilkunastu lat trudno znaleźć chociażby jeden akt prawny, który nie wymagałby zmiany. Pomimo całej tej sraczki legislacyjnej okazuje się, że jakość polskiego prawa dramatycznie spada i to też jest delikatnie powiedziane. Cały problem, który w zasadzie my oddolnie widzimy, a zdają się nie widzieć nasze elity, czy elity, jak powiedział klasyk, polega na tym, że oni nadal wierzą, że zapis ustawowy w prawie stanowionym wyłącza rzeczywiście ich bezkarność, czy zapewnia im bezkarność. Drodzy Państwo, na wstępie wspomniałem o Republice Weimarskiej i jak demokracja przeradza się w totalitaryzm i myślę, że ta ustawa jest tego dobitnym przykładem. Myślę, że jest to przykład na miarę ustaw norymberskich w III Rzeszy. I tam funkcjonariusze tego totalitarnego państwa zdawali się być bezkarni. Różnica polega na tym, że oni popełniali zbrodnie, a widać nasi politycy jeszcze do tego nie dorośli. Przynajmniej takie odnoszę wrażenie.
Wielkiej decyzji nadszedł czas. Pozostać mamy i walczyć nierówno? Nie unikniemy odpowiedzi.
Wszak nasze miasto zamienia się w...
Ale jak kształtuje się odpowiedzialność? Drodzy Państwo, ta odpowiedzialność, ona przychodzi wcześniej czy później. Owszem, z jednym wyjątkiem. Zwycięzców nie rozliczają. Tyle, że nasi rządzący raczej nie mają takich jaj, jak mieli ci za Odrą i Nysą. Bo nie wierzę, żeby przy tym poziomie inteligencji byli w stanie <laughs> zająć przynajmniej, już nie mówię, że pół Europy czy całą Europę, ale obawiam się, że nie są w stanie zrobić niczego poza gnębieniem własnego narodu. Drodzy Państwo, ta odpowiedzialność, która przychodzi po czasie, to odpowiedzialność przegranych. A ci znowu będą przegranymi, bo mamy takie szczęście do elit politycznych, że kończy się to pierwszym, drugim, trzecim rozbiorem Rzeczpospolitej. Potem chwila trudnego oddechu i nie kolejny rozbiór. Drodzy Państwo, tak może nawiasem mówiąc, czy odrobinę z boku, zważywszy, że Lex Tusk dotyczy, powiedzmy, kwestii Wschodu, to pora sobie wyjaśnić jedną kwestię. Stalin po Jałcie byłby idiotą, gdyby nie przyjął Polski, ponieważ Polska przez swoich ówczesnych partnerów została przehandlowana niczym najtańsza prostytutka. I tak należy traktować historię. Popatrzmy na to zupełnie normalnie, bezstronnie. Nie jak nam wmawiają, bo wmawia nam się dużo rzeczy. Niestety, ale Polska została po prostu sprzedana. I to nie plan Marshalla. To nie wujek z wąsem ze wschodu odbudowali Rzeczpospolitą. Odbudowali ją nasi rodzice na miarę swoich możliwości, dziadkowie. Ze zgliszczy wojennych. Polska była jednym z najbardziej zniszczonych krajów. Jednak udało się. Jasne, że nie rewelacyjnie. Udało się pomimo kłód rzucanych nam pod nogi. Minęło 30 lat transformacji i wracamy do poziomu, który był w Republice Weimarskiej. Kiedy ten cicho wprowadzany totalitaryzm niektórym się podoba. Ale różnimy się od Republiki Weimarskiej. I to niestety bardzo.
Co ty pieprzysz, Jaskier?
Polega to też na tym, że W Republice Weimarskiej, jak zaczęto reformę, potem słynny malarz doszedł do władzy, był w stanie chwycić to wszystko żelazną ręką. My tymczasem zwrócę Państwu uwagę na jeszcze jeden aspekt. Nagle rządzący, jak się zorientowali, że o kurde, przegięliśmy, zaczynają robić wszystko, aby siebie wybielić. Ale pytanie, czy aby na pewno, bo patrząc na to, co oni odpierniczają, to wygląda na to, że w Polsce na proces stanowienia prawa czy jego tworzenia, to czy będzie obowiązywała ustawa, czy też nie, o tym decyduje <laughs> amerykański departament. No czyż to nie jest piękne? Czyż to nie jest, drodzy Państwo, powtórka z rozrywki? My usiłujemy tak naprawdę usprawiedliwiać różne działania. Mało tego, zdrajców usiłujemy stawiać na piedestale. Drodzy Państwo, celowo powiedziałem o tym, że pułkownik Kukliński składał przysięgę na wierność Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej i tę Rzeczpospolitą zdradził. Nie można sobie, patrząc historycznie, wybielać pewnych wydarzeń. Przysięgał wierność i ją złamał. Został zdegradowany i w trzeciej Rzeczpospolitej Polskiej usiłuje się nagle wybielać jego zachowania. To jest wybielanie tych zachowań dokładnie do tego stopnia, że dzisiaj stworzono Lex Tusk z artykułem słynnym 13, który ma wyłączać bezprawne, czy inaczej ma zapewniać bezkarność, ale równocześnie zapomina się o jednym. Dzisiaj mamy takich nie innych sojuszników. Za rok, 2, 5, 10 może być zupełnie inaczej. I nagle może się okazać, że mając na uwadze przykład szeregowego Kuklińskiego, dzisiejsi ludzie, którzy niszczą naszą ojczyznę współpracując ze Wschodem, nagle może się okazać, że znowu będą bohaterami. Nagle okazuje się, że pośmiertnie będą rehabilitowani. Czy na tym ma polegać tak naprawdę kwestia rzetelnego podejścia do demokracji? Drodzy Państwo, Jest to problem bardzo szeroki, bo jak działa bezkarność, to już nawet i na tym kanale Państwo widzicie, obserwując kwestie związane z interwencjami policji. Po prostu każdy, kto czuje się bezkarnie, myśli, że może sobie pozwolić na więcej. Może sobie pozwolić na więcej, dopóki nie przyjdzie kolejnego Trybunału w Norymberdze, Trybunału w Łodzi, Trybunału w Krakowie, gdzie słuszne wyroki śmierci na ludzi, którzy deptali prawa i wolności innych, dopuszczali się zbrodni. Dzisiaj nie mówimy o zbrodniach na ludziach. Jeszcze. Ale władza, która jest w stanie zdeptać konstytucję i śmiać się ludziom w twarz, a nad tą konstytucją tylko jeden beczy i ryczy jak bóbr, z czego stał się memem internetowym, a sam prawdopodobnie również ma, no jak głęboko to kolonoskopią byśmy sprawdzali i gdzie ma konstytucję, to drodzy Państwo, władza, która nie boi się niczego. Dzisiaj powinienem powiedzieć, że tak naprawdę ci ludzie powinni trafić przed Trybunał Stanu. Taki żarcik, bo przecież sami go tworzą, prawda? Stąd czują się bezkarni. Natomiast zazwyczaj mam jeden problem. Jestem w stanie wyczuć, w którym momencie dochodzi do tego momentu, w którym ten kielich goryczy zaczyna przebierać. I kolejna kropla niestety doprowadzi do tego elementu, który już Państwu pokazywałem w jednym z odcinków. Przecież mieliśmy sytuację, gdzie na tym kanale informowałem o tym, że dalsza bezkarność komorników skończy się rozlewem krwi. I tak się stało. Nie przyłożę do tego ręki, nikogo nigdy nie namawiałem i nie będę namawiał do popełnienia przestępstw. Starczy, że zbrodniarzy legislacyjnych mamy w Sejmie. Ale gwarantuję Państwu jedno. W momencie, jak kolejni ludzie odpowiedzialni za taki stan rzeczy będą mieli, owszem, pogrzeby z honorami. Należy się im. Zresztą zawsze mówię, że ja nie mam nic przeciwko, nawet żeby byli chowani na Powązkach. Pod warunkiem, że będzie to szybko i generalnie z pewnymi plusami dla narodu polskiego. Co nie znaczy, że życzę im źle, wręcz przeciwnie, bo śmierć to przecież wybawienie. Życzę tym ludziom, którzy i tak uciekną z tego kraju przy pierwszej możliwości niczym szczury z tonącego okrętu, jak w 39 nasz rząd, to życzę im, żeby jednak społeczeństwo oprzytomniało i doprowadziło do tego, że zgodnie z prawem, ale zgodnie też z prawem naturalnym, które jednak ma wyższość nad prawem stanowionym, żeby ci ludzie ponieśli taką karę, że będą musieli żyć za najniższą rentę, z najniższej krajowej i tym skurwysynom nie będzie kto miał podać szklanki wody na łożu śmierci. I myślę, że drodzy Państwo, To chyba tyle na temat Lex Tusk, bo nie ma sensu rozwijać tematu szerzej w sytuacji, w której na chwilę obecną do takiego gniota doprowadza bezkarność i to, że politycy są tak krótkowzroczni, że jednak nie wzięli przykładu chociażby z Rudolfa Hessa, który skończył za swoje zbrodnie tak, jak powinien. A jak to będzie wyglądało w przyszłości? Cóż, sami zobaczymy, bo na chwilę obecną demokracja umiera wśród burzy oklasków, a totalitaryzm wchodzi tylnymi drzwiami. Ale to wcale nie oznacza, że człowieka niskiego wzrostu będę porównywał do Napoleona, ale to też nie oznacza, że mam prawo przyrównać go do przywódców z lat 20., 30., 40. ubiegłego wieku, którzy byli na wschodzie czy na zachodzie od naszych granic. Z prostej przyczyny. Drodzy Państwo, tamci ludzie byli zbrodniarzami, ale pewne rzeczy potrafili robić w białych rękawiczkach. A jeżeli chodzi o proces legislacyjny, to 50 lat PRL-u to było 50 lat mimo wszystko z punktu widzenia tworzenia prawa jednego elementu. Nie mamy tragicznych ustaw. Kodeks cywilny nie był zły, który był tworzony w tamtym czasie. Gdyby go tworzyli obecni rządzący, to nie wiem, czy ten kraj jeszcze by istniał. I myślę, że to jest chyba właściwy akcent, aby zakończyć nasz odcinek. Bo w PRL-u przynajmniej starano się zachować pozory legalnego, normalnego prawa. Były to pozory. Tu maski opadły. I niech to będzie ten optymistyczny akcent, którym zakończymy. Bo czy można powiedzieć coś dobrego na temat Lex Tusk? To jest pełne ograniczenie naszych wolności. Każdego można stłamsić, a przede wszystkim wolność słowa konstytucyjna na gruncie tej ustawy staje się iluzją. Iluzją taką samą jak to, że mamy racjonalnego, normalnego ustawodawcę. Drodzy Państwo, większość osób w takiej sytuacji nazwałaby ustawodawcę, myślę, że debilami, idiotami. Tylko, drodzy Państwo, odróżnijmy kwestię chorych, którzy zdają sobie sprawę ze własnej choroby i zdają sobie sprawę, że tacy są, a niestety choroby się nie wybiera. Problemem jest, jeżeli my chorych ludzi zaczynamy wybierać, bo nazwanie polityka debilem w chwili obecnej To nie jest zdrada tajemnicy państwowej, bo to już wiadomo. Ale to jest obelga dla ludzi rzeczywiście chorych. I to niech będzie ten optymistyczny akcent, którym kończymy. Pozdrawiam. Piszcie Państwo w komentarzach, co myślicie na temat tej ustawy. I trzymajcie się, do zobaczenia we wtorek.